S T H czternaście S Hyakuri. Jest to model z linii towarzyszącej anime Gundam IRON-BLOODED Orphans, wydany w skali jeden do stu czterdziestu czterech High Grade w roku dwa tysiące piętnastym jako piąty model z kolei. Tak prezentuje się okładka instrukcji. Ona jest tożsama w zasadzie dla wszystkich modeli z Orphansów, czyli na górze górna połowa to po prostu art z pudełka, na dole mamy pilota, tutaj dwa, dwie, dwa rysunki modelu z przodu, z tyłu, a z tyłu mamy to, co możemy z modelem zrobić, jego umiejętności, plus nieśmiertelny color guide. A tak przedstawia się model zbudowany i wykonany przeze mnie. Jak wiecie, nie jestem wielkim fanem Orphansów, wręcz uważam to jedną z najsłabszych serii Gundamowych, jakie to do tej pory powstała. Nie wiem, czy jeszcze najgorsza. Musiałbym chyba jednocześnie obejrzeć Destiny, a później od razu Orphansów, ale nie mam na to siły, <laughs> że się tak wyrażę. To jest, to już jest po prostu czysty masochizm. No ale oglądając serię, nabrałem sympatii do trzech postaci. No, w zasadzie do czterech, ale że ten czwarty model jest w zasadzie repaintem tego, którego pokażę następnym razem, więc stwierdziłem, że kupię tylko trzy. Więcej ode mnie Bandai za Orphansów nie dostanie, tym bardziej, że modele od Orphansów są dosyć tanie, więc nie, nie, żał-, nie żałowałem po prostu zakupu, wiele, wiele, wiele na to nie, po prostu nie poświęciłem. Więc yy, tak, pilot, pilot yy, tej grupy należy do takiej grupy takich piratów, Teiwaz oni się bodajże nazywają. Nie pamiętam, jak ta dziewczyna się na imię, yy, na, ta dziewczyna ma na imię. No ale jak wiadomo, wszystko co w Orphansach jest nieistotne. Należy też do niepisanej grupy stworzonej przeze mnie Aniołków Brokena. I dziś pokażę wam właśnie tego pierwszego aniołka. Model jest z tak zwanej klasy szybkiej, czyli jest, jak widzicie, smukły. Posiada takie dodatkowe silniki. Tutaj bardzo mi się podoba, podobają te thrustery. Są fajnie tutaj wykonane, fajnie wkomponowane. Bardzo dobrze, że są na przykład, że są innego koloru, przez to nabiera, nabiera ten tył wyrazistości. Tak samo tutaj mamy tu część z białego plastiku, więc wszystko, coś się dzieje, nie jest, tak, nie jest je, taką jednolitą bryłą. W składaniu modele, w zasadzie wszystkie modele z Orphansa są dosyć łatwe, więc nie było tu żadnego problemu. No jedyne, co mogło sta-, przy, przy, przysporzyć upierdliwości, to właśnie te naklejki. Sam model, mimo że z pozoru wygląda, że nie za wiele ma do zaoferowania, czyli dwa, dwie ręce, dwa, yy, dwie ręce, które trzymają karabiny i nic więcej. Jednak dzięki te, yy, jednak jest tutaj coś więcej, <laughs> a mianowicie tutaj. Yy, możemy tutaj ukryć tą rękę w tym schowku i przez, przez tą lukę właśnie wystawić te karabiny. Dzięki temu, że one są na takim właśnie stawie obrotowym w tym miejscu, możemy je ustawiać w zasadzie jak chcemy. Dodatkowo rozkładamy też te lotki, przez to uzyskujemy tak zwany tryb super szybki. Dodatkowo tutaj mamy, macie ten tryb super szybki. Nie będę go tutaj przedstawiał, ponieważ nie, nie, da, nie nadaje on takiej jakby, nie zmienia strasznie wyglądu. Po prostu mamy tutaj dwie te schowane ręki, ręce i tutaj tu widzimy te dwa e, karabiny, które wystają spoza tych luków. Dodatkowo te luki stanowią jeszcze jedną dodatkową sprawę. To mi się naprawdę podoba, że tutaj funkcjonalność przede wszystkim, więc przynajmniej tym Ibo zasługuje u mnie na plus, jeśli chodzi o mesy Taiwasu, y, Tajwansu, czy tak jak on tam, nieważne, y, tych, y, tego pirata, co miał tyle żon. Zresztą już o tym wspominałem w mojej, w mojej pseudorecenzji serii, a przede wszystkim mojego rantu na temat ostatniego odcinka. E, nieważne. E, tak wygląda ten luk, ta klapa od luku, którą możemy wyciągnąć i nałożyć na rękę. Przez to staje się ona swego rodzaju tarczą. Szkoda, że model jako szybki nie otrzymał żadnego uzbrojenia na bliski dystans, bo y, pamiętając, kiedy się pojawi, kiedy ona się pojawiła i walczyła z Barbatosem, to, poka- to właśnie pokazywała, na czym polega właśnie siła tego mesa, czyli szybkość i po prostu w zasadzie ten Mikazuki, czy jak on tam się nazywał, nie mógł, nie mógł za wiele wtedy zrobić, kiedy ona się pojawiła. Więc tym bardziej mnie dziwi to, że on taki niby super był. Dobra. Włożenie na rękę nie jest jakieś szczególnie trudne. No ja z tego powodu, że tutaj mam warunki, jakie mam, niespecjalnie mi się to udaje. Teraz sobie podniosę i włożę. Tarcza jest na takim właśnie tym, jak to się nazywa, gnieździe, dzięki czemu bardzo łatwo się to wkłada do... I przede wszystkim nie wypada, więc nie ma pod tym względem jakiegoś wielkiego problemu. Czekajcie, ja to robię odwrotnie. Okej. Okay. Pokaż tą łapę. Przede wszystkim dlaczego lubiłem te postacie? Nie lubiłem je z powodu charakteru. O. Mały upadek, mały upadek, mały upadek, mały upadek. Ale wszystko jest w porządku, nic się nie dzieje. Okej. Dobra, to zrobię małą przerwę.
I tak prezentuje się z tą tarczą. Szczerze powiedziawszy, niespecjalnie rozumiem wejścia tej tarczy, u, u, dodania tej tarczy do tego modelu. Jasne, może się zasłaniać przed ostrzałem przeciwnika, bo w Orphansach specjalnie wiele e, tych, e, no jak to się mówi, wiele, bro, e, wiele broni beamowych nie było. I przede wszystkim może też właśnie służyć jako w zasadzie broń biała, więc z drugiej strony nie mam się czego czepiać, więc chyba już zaczynam szukać wad po to, żeby coś tutaj powiedzieć, bo naprawdę model jest fantastyczny pod względem tej funkcjonalności przede wszystkim. Nie, nie oferuje może on jakichś super wielkich fajerwerków, ale nie musi. Broni się sam sobie, broni, broni się, jest bardzo fajny, ma... Powiem tak, nagrywam to już chyba z trzeci raz i z każdą recenzją, jak się mu przyglądam, to podoba mi się coraz bardziej. I z takiego najmniej lubianego przeze mnie orfansowego modelu, no to zaczyna wyrastać na jakieś tam zaszczytniejsze miejsce. Tutaj z tyłu mamy, nie wiem czy o tym wspominałem już, napomnę jeszcze raz, jeżeli nie napominałem, tutaj mamy podstawkę dedykowaną. Fajna jest z tego powodu, że możemy ją przerabiać na różnego rodzaju pozycje. No niestety trzeba ją całą rozebrać i składać ją jeszcze raz. To jest taka bolączka de- de- dedykowanych podstawek do modeli Gunpla, no ale nie można mieć wszystkiego. Więc zobaczmy, jak wygląda w porównaniu do innych modeli i figurek. Na początek marki Hasbro, Cobra Commander, Alice, z, Alice, nie, Arcee, sorry, Arcee z serii Prime. Ostatnio siedziałem w tym, w, jak to się nazywa, w Sentinelu i tak wszystko mi, a tutaj Voyager Ultra Magnus, High Grade Zaku dwa F dwa, może trochę przesunę kamerę, tadam. No i na koniec Master Grade Gundam Mark dwa. Podniosę, bo tu już tylko nogi widać. I tak to się prezentuje. No jak widzicie, model nie jest jakiś wielki, ale naprawdę fajny. Podoba mi się. Bardzo, bardzo przyjemny high grade, fajna kolorystyka, mimo że z pozoru wydaje się taki yy, monolity, yy, monokolorystyczny, ale jak się przyjrzeć, to tutaj na szczęście kolorystycznie coś tutaj się dzieje, a przy tym nie jest pstrokaty jak, przy, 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 jak niektóre Gundamy. I tak tu się przedstawia pierwszy aniołek Brokena i do zobaczenia za tydzień, kiedy pokażę wam drugiego aniołka Brokena.
少し扉を開くだけです。 Byston は覗けます。